Siemaneczko, ja jestem Mr. Blackoman, a to jest nowa seria z okazji tego, że wyszedł Minecraft 1.3.1. To poprzednie nagranie niestety nie wyszło. Ale dlaczego? Dlaczego jest to takie niesamowite dla mnie? Bo gramy na Extra Biomes, tak. Tak. I będzie to seria troszkę inna, ponieważ będzie to wersja hardcore. Tak, hardcore z Mr. Blackmanem. Extra Biomes na Large Biomes na trybie hardcore. Tak, poprzednio wpisałem taki i wyrzuciło mnie w dosyć ładnym miejscu, więc może spróbujemy. Co będzie naszym celem? Naszym celem będzie ubicie smoka. Jednak sądzę, że jest to... Wow, gdzie ja jestem? Jestem w dosyć ładnym miejscu. W lesie. Standard. Bijemy drzewo, tak. To jest to, co musi być na początku. Odcinki będą... To zależy. Cały czas będę nagrywać. Nieważne, co będę robić, będę nagrywać. Takie mogą być czasem nudne odcinki, ale możliwe, że zginę przez przypadek i... no wiecie. Kabum, koniec serii. Dlatego dungeony będą dla nas bardzo rzadko odwiedzane, bo nie jestem zbyt wojowniczy, jak to już mówiłem. No i tak, uzbieramy trochę tego drewna. I co? Minecraft 1.3.1. Ludzie, to jest po prostu rzecz, w której można się zakochać. Bardzo mi się podoba wiele zmian. Naprawili deszcz. To, że jak on się kończy, to widać takie powolne zwalnianie, a nie, że nagle jest pyk i nie ma deszczu, a jest tam dźwięk. Tak, jest kilka błędów nadal. Dodano możliwość sadzenia kakao, co jest naprawdę niesamowite. A trochę brzozy, o, jest drewko. No i co? Co z serią, z sezonem pierwszym? Tak, sezon pierwszy nadal jest nagrywany, wszystko jest tam świetnie. Już odcinek można powiedzieć, że jest gotowy do wyjścia. Jednak no, czekam cały czas na waszą decyzję, tak jak obiecałem. Dopóki nie pojawi się tam jakiś komentarz dotyczący tego, co prosiłem, nie ukaże się odcinek. No cóż, więc to zależy tylko od was.
No i co? Napiszecie komentarz, co chcecie, to ja wam dam odcinek i to, czego chcecie. A wcześniej nie. Taka niespodzianka. Fakt, że trochę już tam dorobiłem i możliwe, że jeśli będziecie zwlekać z dodaniem tego komentarza, to no cóż, będę musiał zrobić ze 2 albo 3 odcinki, tak dosyć szybko, bo no jest już trochę do pokazania. A tam pracowałem może dopiero z 5 godzin. Świetnie, kilka ziarenek, tak ze 3 zbierzemy, aby było na chlebek. Tak, chlebek musi być. Jest 2, są trzecie. Co zrobimy na start? Na start zrobimy to, co zwykle trzeba zrobić. Czyli crafting table oraz kilof. No i standardowo musimy wykopać troszeczkę kobla. Dobrze, tu będzie ładne zejście, które zaraz zakopiemy. O, już jest stone, więc wszystko idzie świetnie. Zaraz zrobimy też piecyk, kilka pochodni. Chyba że znajdziemy jakimś trafem węgiel, może żelazo nawet. Jakiego domku szukamy na Large Biomes? Szukamy pustyni, przy morzu i przy górach. Czemu tak? Góry są po to, abyśmy mogli mieć szmaragdy, tak. Czyli walutę do handlu z wieśniakami. Pustynia dlatego, bo pustynia jest świetnie widoczna, wszystko tam widać, jest płaska. I poza tym lubię takie klimaty. I dzięki temu potwory nie będą mi chyba aż tak dokuczać. Dobrze. A nie, mieczyk może najpierw zróbmy. Świetnie. Będzie mieczyk, to zaraz sobie też zrobimy troszkę papu, aby było co jeść. O, chyba zapomniałem ściąć kawałek brzozy. A to co? Pająk? Czy mi się tylko wydaje?
Mamy miecz. Tak, przy okazji trochę poekspimy. Tak, to pająk. Ciekaw jestem, co on robi tutaj. Może od razu uda nam się zdobyć z niego nić i zrobimy sobie łuk. Czy to jest ten mały pająk, czy ten duży? Zaraz będę musiał się przyjrzeć. Jest dzień, więc teoretycznie nie powinien nas atakować. Ale nigdy z nimi nie wiadomo. Tak, wydaje się być przyjazny. Jednak ja co do niego nie jestem przyjazny. O, świetnie, już jeden. Jedna niteczka. Dobrze, teraz musimy znaleźć jakieś owieczki. Abyśmy mieli już wełnę i łóżeczko. O, jest kurczak. Kurczaka możemy zjeść. Jest jajko. Jajko też możemy zjeść. Tak, trzeba pozbierać trochę tego mięska. Świetnie, kurczaki są słabe, dają jedzonko, wszystko mi pasuje. Pierwszy odcinek, może nawet dwa, poświęcimy na szukanie tego naszego miejsca. Dlaczego? Bo ja to lubię. Okej, wróć. Jest. Dobrze, chyba mamy dość jedzenia, aby wyruszyć w podróż. O, widzę jakąś pustynię. O, nawet grzyby widzę. Grzyby się nam przydadzą. Zdobędziemy może troszeczkę mączki kostnej i zrobimy sobie większe grzyby. A nie, to jednak nie była pustynia, to była równina. A równiny chyba nie chcemy. A na równinie nie ma drzew. Może udajmy się w takim razie w drugą stronę. Mamy tutaj teraz taką przyjemną muzyczkę. I mamy tutaj owieczkę. Jest owieczka. I jest więcej kur. To nawet trzy owieczki, to w sam raz, aby zrobić nam łóżko. Tak, mamy trzy wełenki. Tamtej już darujemy życie. I udamy się na... Wow, coś blisko te biomy są. Spodziewałem się, że będzie to troszkę większe. Może tylko taka jednorazowa wpadka. I przeszukujmy dalej. Ach.
Mam nadzieję, że wiecie, co jest pozmieniane w tej wersji, bo nie mam zamiaru robić filmików instruktażowych, ponieważ sam nie jestem dość dobrze poinformowany i nie potrafiłbym wam chyba przekazać wszystkich informacji dość dobrze. Więc obejrzyjcie sobie, nie wiem, Minecraft Polska. Patryk tak ma dobre filmy, sporo możecie się od niego nauczyć. O, jest świnka nawet. Świnka nam będzie smacznie. Bardzo pachniała. O, jest więcej mięska. Mięsko jest dobre. Jeszcze tamtą świneczkę zabijemy. Niech ma. No cóż, widzę, że jednak te biomy wcale nie są takie małe. I dobrze. Też możemy mieć przez to problem. Ojej, przepraszam was, tutaj miałem lekkie zawirowania w systemie. Chciałem, teraz dokończę moją myśl. Chodziło mi o to, że te biomy nie są takie małe, jak sądziłem. I cieszę się z tego, chociaż może to przedłużyć nasze odcinki. Te pierwsze. Bo... Och, nie, zbliża się noc. Musimy zrobić to, co zwykle się robi w takiej sytuacji. Czyli zakopać się. Wiem, że nie powinienem kopać tak głęboko pod ziemię. W dodatku bez, tak od razu, bezpośrednio. Jednak noc się zbliża, co może być dla nas niebezpieczne. Tak, teraz sobie troszkę przepalimy drewna. Może tak z 5 nam wystarczy. Użyjemy, czego możemy użyć? Użyjemy patyka i może 8 deseczek. To powinno nam dać dość światła. A do tego czasu wydobędziemy troszkę więcej materiałów i po prostu będziemy lepiej zabezpieczeni na wypadek jakichś nieproszonych gości. Tak, może od razu zrobimy sobie pochodnie. Świetnie. Tak, też taka mała sprawa, którą zauważyłem, to jest taka, że możemy teraz expić poprzez przepalanie. Co jest taki dosyć ciekawy, nie wiem, błąd. Po prostu wystarczy, że włożymy cobblestone'a, wiaderko lawy i będziemy sobie przepalać. I po chwili będziemy mieli naprawdę nie mało expa. O właśnie, nawet węgiel. Więc możemy naprawdę sobie ładnie zrobić takie farmy expa. Nie wiem, czy jest to do końca słuszne z założeniem twórców, ale no cóż, skoro tak jest, I jakby tu tego nie wykorzystać. Tak, teraz może zróbmy sobie jedzonko, bo ono nam się też przyda. I poszukajmy do tego czasu. Oj, żwir, żwir, ojeju. Jest to jedna z niewielu rzeczy, która mi się nie podoba właśnie w tym nie wiem, dodatku, w tym update'cie, o, przepraszam, tego słowa mi brakowało. No cóż, byłem przyzwyczajony do, o, węgiel, do starego żwiru. No i on mi się podobał, był fajny taki, a ten jest niefajny. Świetnie, mamy troszkę węgla. Jeden dokładniej. Nie jest to olbrzymie złoże, ale co tam? Wow, ładnie się pali. No a my szukajmy naszego węgla i naszego żelaza głębiej i dalej. Tak. Wszystko idzie grzecznie, ładnie po mojej myśli. Żyjemy już kilka minut, co jest naprawdę dużym sukcesem. Możliwe, że seria nie zakończy się tak szybko, jak sądziłem. Oczywiście padnę pewno w pojedynku albo przez własny błąd, może się zagłodzę czy coś. Ale sądzę, że nie tak szybko do tego dojdzie. Mam nadzieję, że nie zginę z powodu creeperów, ponieważ to było trochę lamerskie. Ani że z własnej winy, bo to już by było w ogóle. Jakbym wpadł do lawy czy coś, to ojej. No żałość nad żałością. Wow, dopiero zobaczyłem, że... No cóż, nie mam miejsca już na dysku, na który wrzucałem, musiałem trochę pogrzebać i po minucie już jestem. No właściwie po 5. Już czwarty poziom nabiliśmy na kopaniu samego węgla, zabijaniu świnek. Wow, to szykuje się naprawdę niesamowita seria. Pełna walki, zwycięstw i takich innych głupot. No nie do końca głupot, ale jestem pewny, że ta seria dostarczy nam, zarówno wam, jak i mi, niezłej rozrywki. O, jest, nawet za kurczaka dostajemy expa. Ciekawe. Skraftujemy sobie teraz łóżko. Po co? Aby minęła noc. O, 6. Kiedyś nie dawała tylu. O, mam dwie nici. Świetnie.
Dobrze, jestem gotowy na wszystko. Budzimy się pięknym rankiem, bez żadnych jakichkolwiek problemów. O, słyszę, że tam na górze już dzieje się mordownia i sporo naprawdę winnych istot musi zginąć. Tak, cieszę się z tego. Tak jak sądzę, to wybudujemy sobie na pustyni po prostu taką fortecę. Tak, zrobimy fortecę. To dobre. Nie głupi pomysł. Zbudujemy zamek. Dobrze, teraz szybko idziemy troszkę w górę. Sprawdzimy, czy nic tu nas nie chce zaatakować. Idziemy tam tylko szkieletka. Świetnie. Teraz pójdziemy, go zaatakujemy. Tak, dosyć bojowy jak na serię hardcore. O, w mordę creeper. Chyba mnie widzi. Wow. Chciałem, aby nie zginąć tutaj przez jakiegoś z nich. I właśnie wow. Pierwszy pojedynek na serii hardcore z creeperem, zakończony oczywiście pomyślnie. Jakby nie spawni tu się za dużo potworów. Banzai, tak już musimy wyrzucić go z wody, aby słońce nam pomogło. O, nie musieliśmy. I świetnie, mamy kości. I dungeon. Tam się jednak nie udamy. Jak to woli jaskinie. O, świetnie. Więcej kości i pajączek. No chyba próbuje uciec przed nami. Oczywiście nie pozwalamy na to. Wolałbym, abyśmy pozostawali w ciągłym ruchu, aby żaden z naszych przeciwników nie próbował nas zaatakować. Na razie jesteśmy na biomie zimowym, więc może to wykorzystam. I zbierzemy trochę śniegu. Wystarczającą ilość, abyśmy mogli sobie potem kiedyś zrobić bałwanka. I powalczyć może z niektórymi przeciwnikami. Tak sobie, śnieżkami. Okej. Sądzę, że 2, 3 staki mogą wystarczyć. Tak, jeszcze jeden. Świetnie.
Teraz będziemy przez ten odcinek, może nawet przez następny, prowadzić koczowniczy tryb życia, czyli coś, co jest dla mnie raz lubiane, a raz nie, i to jest takie raczej neutralne. No i co? Teraz musimy poszukać naszej upragnionej pustyni. Oj, będziemy potrzebować dużo łopat. A jeśli to są takie olbrzymie biomy, że olbrzymie, to ta podróż już może być ciekawa. Okej. Idziemy sobie przez nasze zimowe krainy. Można powiedzieć, że jesteśmy nawet kimś w stylu Dragonborn. Idziemy przez zimę, piękną zimę. Będziemy walczyć ze smokiem. Będziemy odnajdować diamenty, czego akurat w Skyrimie nie ma. Tak jakby. No ale cóż, i w tej serii nie będę robił raczej nic na pokaz. Czyli zbudujemy sobie tylko rzeczy, które będą potrzebne. Na pewno będą to wszelkie rodzaje farm, jakieś hodowle zwierzaczków, może mob grinder, czy coś w tym stylu. Ale jeszcze nic nie wiadomo. Jakoś widzę, że tak jedzenie bardzo wolno nam spada. No cóż. Mam nadzieję, że zaraz natkniemy się na naszą pustynię, ponieważ chciałbym już zacząć budować w drugim odcinku, a nie podróżować przez kilka odcinków i nic nie znaleźć. I zginąć przez jakiegoś pobożnego creeperka. No i co? No i tyle. Będą to serie, w których będę raczej mało mówić, ponieważ będę próbował skupić się bardziej na... Na czym to ja się będę próbował skupić? Będę się próbował skupić na takich rzeczach jak przetrwanie. Fakt, te biomy są naprawdę duże. No muszę przyznać, że się tego nie spodziewałem.
Tak, zdarzało mi się przeglądać mapy z Large Biomes na trybie gry Creative, ale no, nie spodziewałem się, że to będzie aż tak trudne do przejścia normalnie. Zjedzmy coś i biegnijmy dalej. Nie możemy się zatrzymać. Musimy się śpieszyć, ponieważ ściga nas czas. Dobrze. Jest wszystko ładnie. Chociaż żałuję, że jak wtedy kopaliśmy, to wow, mięsko. Nie mamy miejsca na mięsko. To znaczy wyrzucimy sadzonkę brzozy, ponieważ nie jest ona nam aż tak potrzebna. Mamy zwykłe drzewo. Tak, później jak zrobimy sobie jakiś postój czy bazę, to upieczemy to mięsko. Tak, jeszcze zabiję tą i ruszamy dalej w podróż. Tak, mamy tu góry. W tych górach mógłbym nawet pokusić się o... A raczej pod nimi. Mógłbym się pokusić o poszukiwanie szmaragdów. Jednak na razie nie interesuje mnie handel z naszymi kochanymi wieśniaczkami. Czyżby to była niekończąca się ziemia lodu? Ojej. Wow. Tylko raz w życiu grałem na hardcore i zapomniałem, jakie serduszka są ładne. No tak, mamy tutaj lód, śnieg, małe ilości piasku. Jednak to mało, mało tego piasku. Ja bym tak chciał, żeby tego piasku było porządnie. Na przykład może tak, z region może z 500 na 500. Wow, to było porządne. Może 1000 na 1000. I sądzę, że ta kraina by mi wystarczyła. Bym się osiedlił gdzieś w jakimś ładnym miejscu nad morzem. Tak oczywiście nie za blisko. Wow. Teren już powoli jest zbugowany. To znaczy, że musiałem się odsunąć dosyć daleko od spawnu. Bo tak się dzieje na moim komputerze. Gdy odejdę za bardzo, bardzo daleko, to... Wow, te minuty aż szaleją. 23 już jest. Czy tam 24. Na razie odsunęliśmy się o 1000 kratek. No, to grube ponad 1000.
O niemalże 2000 kratek już i nic, zero pustyni, cały czas kraina wiecznej zimy. Sądzę, że tej nocy skończymy ten odcinek, ja się z wami pożegnam i rozpocznę następny. Tak, sądzę, że nagram od razu, bo mam dużą ochotę sobie tak pograć, pochodzić po tych pięknych ziemiach. I ta euforia w moim głosie, naprawdę czujecie to, prawda? Taki żart. Wiem, że mój głos bywa dosyć monotonny. Wow. Ładnie. I kurczak spadł. Ale jest to spowodowane tym, że nie posiadam bardzo dobrego sprzętu do nagrywania. Tak, zakopmy się w tej ziemi szybko. Dobrze. I cóż. Postawimy łóżeczko. Zrobimy piecyk. I to będzie na tyle w tym odcinku, moi drodzy. Świetnie. Tak, jeszcze coś zjeść. Aby głód mnie w czasie snu nie dopadł. Albo jeszcze jakaś inna złowroga istota. Włóżmy to do przepalania. I ja się odezwę do was, jak to się skończy już. Więc na razie muszę powiedzieć to co zwykle, czyli oceniajcie, jeśli będziecie na tyle łaskawi, to także skomentujcie, powiedzcie, co sądzicie o serii Hardcore ze mną. I co najważniejsze, jeśli chcecie, to mnie subskrybujcie, bo każdy kolejny subskryber, osoba, która mnie subskrybuje, to jest po prostu taki znak dla mnie, że jestem dobry i że... bo sprawia mi to przyjemność i chciałem to robić dla większej rzeszy fanów. No dobra, to ja się żegnam. Cześć, papa, pozdrawiam.